Telefon.
Siemaneczko, mamy 12 listopada. Ja się właśnie kończę zbierać, jadę po Pitra. No i co, lecimy na... Nie wiem, czy to jest Boudicca chyba, nie? Na Budikę w okolice Peterborough. Także odezwę się do Was już spod Pitra domu albo z miejsca, nie wiem jeszcze, zobaczę. Mam mało czasu, więc nie przedłużając, do pierwszego dołka. Jakiego pierwszego dołka? Siemaneczko, dojechaliśmy na miejsce, tutaj ekipa się już przebiera, do mordy uśmiechnięte.
<laughs> A siemaneczko.
No i dobrze, o, tutaj ja też.
Tak zostało. Żeby tak zostało po kopaniu.
Co? No, żeby tak zostało po kopaniu.
Tak czy owak będzie wesoło.
No, tutaj tak się to prezentuje, no. 150 akrów, 150 osób, niby. Także zobaczymy, jak to będzie. No dobra, włączę się już z pola. A jak? Dobra, ja mam pierwszą monetkę. Nie mam pojęcia, co to jest. Później do identyfikacji jak zwykle trzeba obczyścić. Ze mną Golden Kuba. Tutaj. <laughs> I jest.
Pierwszy mój sygnał. Znaczy sygnał już... O, dobra, czekaj. Nie nagrywa.
No to możesz skomentować tutaj już w sumie i pokazać.
No dobra, pierwszy mój ciekawszy sygnał.
Też zajaździk jakiś.
Bo jak na razie są te polmosy i puszkiny.
Ale to jestem ciekawy, co to może być. Wygląda kurde jak moneta, ale czy to jest moneta? Okaże się w następnym odcinku. No i co, jestem nad dołkiem, mam żydowską harfę. Nie wiem, jak się zwało.
Na eBayu kupił!
Na eBayu kupiłem. Z dołka wyciągnąłem, w każdym bądź razie nie wiem,
Podrzucił sobie z 5 minut temu!
harpia czy harfa, nie wiem. W każdym razie chodzimy na Szwajcara sposób z Kubą. Kuba przed chwilą sobie podrzucił srebro. Ja sobie podrzuciłem, jak to się nazywa, harpia. Żydowska harpia, harfa. Kurde, no nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa. W każdym razie ten... No dobra. Więcej nie mam nic do dodania. No i panie, panowie, tutaj mamy fant, którego się dzisiaj nie spodziewałem. Rzymek. Brudny. Do oczyszczenia, no ale Rzymek. Rzymek to Rzymek.
W ładnym stanie?
Kuba wykopał przed chwilą kawałek Krotalbela. No właśnie, Janczarka zaraz będzie, raczej no zaraz, no będzie do czyszczenia, no.
Janczarka.
Dobra, później się włączy. Kolejny sygnał. Moniak zaraz obok Rzymka. Zajechaniec. Kurde, ale jak tu Rzymki wychodzą, to ja tutaj coś czuję, że nadziabiamy trochę. Z początku weszliśmy na pole. Przez pół godziny, 40 minut kompletnie mieliśmy same śmieciowe sygnały, jakieś kurde puszki, polmosy i tak dalej. Przeszliśmy na drugie pole. No i tutaj zaczynają nam wychodzić powoli fanty. Tu Kuba coś znalazł, ja znalazłem, także tu się teraz pokręcimy i liczę na to, że w końcu dziabnę złotego Rzyma.
Kolejny zajazd. Coś się dzieje. No i mam jakąś odznakę. Teraz mi trochę, kurde, brudna jest jak cholera, jak zwykle zresztą o tej porze roku, ale po oczyszczeniu powinno być widać. Ja widzę, kamerka nie uchwytuje. Powinno być widać więcej detali. Rozdzieliliśmy się z chłopakami, ja wróciłem tutaj w miejsce, gdzie znalazłem Rzymka, także znowu jakaś oznaka wyszła. Także to był chyba dobry pomysł, bo z tego co wiem, to im tam nic za dużo nie wychodzi, więc ja się tutaj pokręcę.
Bardziej mi, chyba że mi przez twój ten.
O, zobaczymy, jak się sprawdzą. Ostatni dołek.
Dlaczego jaki cwaniak materiał, żeby był.
<laughs> Ostatni dołek nadziei.
Chyba tak.
Ty.
Bo co materiał nagrałeś. Patrzcie. Specjalnie dla widzów Przema. Puszkin.
A pod spodem? Pod spodem nie ma co.
To tam będzie kawałek.
My wracamy do domu. Powrót na semi tarczy. Jeden Rzymek wpadł, kilka zajazdów. Kuba kilka monet. Tam delikwent się nie wypowie. No i co, podsumowanie zrobię krótkie.